W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza porozmawiamy o miasteczku komunikacyjnym, powiemy o nagrodzie literackiej i trwającym Senior Weeku. Poinformujemy o zasadach przyznawania bonu ciepłowniczego, zachęcimy do wzięcia udziału w akcji Wrzosy za odpady, a także zaprosimy na debatę historyczną. Miasteczko komunikacyjne obecne było przez lata w Oświęcimiu. Oznakowane miejsca do nauki zasad ruchu drogowego, przejścia dla pieszych znajdowały się przy zbiegu ulic Słowackiego i Tysiąclecia. Dla dzieci i młodzieży było miejscem zabawy i nauki. Z czasem zaczęło niszczeć, aż przestało pełnić swoją funkcję. Dzisiaj w tym miejscu urządzono Park Pokoju. Miasteczko ruchu drogowego powraca do miasta w nowej odsłonie. Młodzi ludzie przepisów ruchu drogowego uczyć się będą w miasteczku komunikacyjnym, które powstaje przy szkole podstawowej numer jedenaście.
Miasteczko komunikacyjne przez wiele lat było pewnym symbolem osiedla Chemików. Przez e, właśnie wiele lat dzieci korzystały z przestrzeni, która była położona w rejonie ulicy Słowackiego i ulicy Tysiąclecia. Tam właśnie znajdowało się miasteczko komunikacyjne, które służyło dzieciom do nauki właśnie jazdy na rowerze, poznawania zasad komunikacji. I wtedy, kiedy rozpoczęliśmy budowę tego parku, uznaliśmy, że dobrym pomysłem będzie znalezienie w przestrzeni miasta właśnie takie miejsca, gdzie będzie można to przenieść. I uznaliśmy, że najlepszym miejscem będzie właśnie teren przy szkole i dlatego tutaj zaproponowaliśmy, by teren tutaj przy szkole podstawowej numer jedenaście był właśnie tą przestrzenią, gdzie dzieci będą mogły poznawać zasady jazdy na rowerze, czy zasad bezpieczeństwa, poruszania się w przestrzeni miejskiej. I dlatego też właśnie pozyskaliśmy na to i środki zewnętrzne i zabezpieczyliśmy środki w budżecie miasta. I te działania zostały rozpoczęte. Jak widać, jesteśmy jeszcze w procesie tym inwestycyjnym, ale już finalnym. Za kilka już tygodni ten, to miasteczko komunikacyjne będzie służyło dzieciom nie tylko ze szkoły numer jedenaście, ale także innym dzieciom. Pozwoli im się przygotowywać do tego, żeby zdawać tutaj kartę właśnie rowerową i uzyskać takie uprawnienia do jazdy na rowerze.
Prezydent podkreśla, że każda szkoła ma swoją sportową wizytówkę, czy to lodowisko pod chmurką, Orlik, miasteczko komunikacyjne.
Staramy się, aby każda szkoła podstawowa w przestrzeni miasta miała swoją specyfikę. Tak, przy szkole podstawowej numer osiem mamy przecież halę e, sportową, przy tutaj szkole podstawowej numer pięć e, czy w szkole podstawowej numer dziewięć mamy orliki. E, tutaj właśnie postanowiliśmy, że przy szkole podstawowej numer jedenaście będzie to miasteczko komunikacyjne, które będzie służyło uczniom, ale też i mam nadzieję, że w, w tych godzinach popołudniowych będzie przestrzenią otwartą dla dzieci, dla rodziców, żeby właśnie można było w tą, to miejsce przyjść i też uczyć dzieci, jak poruszać się bezpiecznie na rowerze w przestrzeni właśnie publicznej.
Inwestycja jest na ukończeniu. W kolejnych dniach ruszą prace związane z nasadzeniem zieleni. Zbudowanie miasteczka komunikacyjnego to koszt rzędu osiemset dziesięć tysięcy złotych. W tym dwieście dziesięć tysięcy złotych miasto pozyskało ze środków województwa małopolskiego z projektu pod nazwą Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa M I R S. Od lat w Oświęcimiu spotykają się autorzy, wydawcy, badacze literatury i czytelnicy, by wspólnie świętować twórczość dla dzieci. Przyznawana jest też nagroda literacka, do której nominowano w tym roku dziesięć książek.
Drugiego października wręczyliśmy trzydziestą drugą Ogólnopolską Nagrodę Literacką imienia Kornela Makuszyńskiego, której organizatorem jest Oświęcimska Biblioteka Galeria Książki. Zgodnie z decyzją jury statuetka Koziołka Matołka powędrowała do Katarzyny Wasilkowskiej za książkę Witajcie w Chudegnatach, wydaną w wydawnictwie Literatura. Jury przyznało również dwa wyróżnienia. Trafiły one do Pawła Beręsewicza za książkę Dziewięć czerwonych Iksów, wydaną również w literaturze, oraz do Agnieszki Misiak za książkę Kosma, Kopacz i Leśna Szkoła Trudne Początki, wydaną w wydawnictwie Druga Noga. Swoją nagrodę przyznali również najmłodsi czytelnicy. Ich zdaniem najlepszą książką wydaną w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była książka Pawła Beręsewicza Dziewięć czerwonych Iksów z literatury. Projekt odbył się w ramach działań dofinansowanych ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w programie Narodowego Centrum Kultury Kultura Interwencje dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przez cały tydzień Święta Książki Dziecięcej dzieci bawiły się formą, oglądały przedstawienia teatralne, brały udział w spotkaniach autorskich, czytelniczych i literackich. Cała nagroda odbyła się pod patronatem marszałka województwa małopolskiego, pana Łukasza Smółki, oraz pod honorowym patronatem prezydenta miasta Oświęcim, pana Janusza Chwieruta. Zapraszamy do biblioteki. Korzystajcie z tych książek, korzystajcie z całej dziesiątki nominowanych. Te książki naprawdę polecają się Państwa uwadze i są warte przeczytania. Zapraszamy serdecznie.
Ten tydzień należy do seniorów. Senior Week został zainaugurowany sobotnim balem seniora, a w bogatym programie wydarzenia jest czas na spotkania, rozmowy, aktywności oraz na skorzystanie z porad specjalistów, by dowiedzieć się, jak lepiej, zdrowiej i sprawniej żyć.
Od ostatniej soboty do najbliższego piątku w Oświęcimiu rządzą seniorzy. Po złożeniu uroczystej przysięgi otrzymali z rąk prezydenta miasta Oświęcim klucz do bram miasta.
I to właśnie w ramach Senior Weeka, czyli drugiej edycji Tygodnia Oświęcimskich Seniorów. Miejskie instytucje, organizacje przygotowały bardzo bogaty program dla seniorów, pełen wydarzeń edukacyjnych, kulturalnych, rozrywkowych, integracyjnych, a także ruchowych i międzypokoleniowych.
Bardzo warto, integracja świetna, zabawa. No i trzeba korzystać, póki mamy siłę.
Luzik, luzik. <laughs> Nie, a poza tym, że można we wszystkim uczestniczyć, to jest to. Zależy tylko i wyłącznie od własnej woli.
Bawimy się świetnie.
Cudownie. Aż się cieszę, że jestem seniorką.
Jak na pierwszy raz mobile w ręce, to mi chyba idzie jak niezbyt dobrze. O.
A jak pan ocenia tydzień seniora?
A bardzo fajnie, bardzo fajna impreza, także na, na bogato wszystkie imprezy. I także trzeba mieć dużo czasu, żeby wszystko obejrzeć. O.
Za nami już wielki bal seniorów oraz koncert Wojciecha Gąsowskiego, ale w tym tygodniu czekają na seniorów jeszcze bardzo wiele ciekawych i atrakcyjnych wydarzeń. Zatem zachęcamy wszystkich serdecznie do tego, by korzystali z tych przygotowanych dla nich propozycji.
Wspaniale, cudowna sprawa, że takie coś jest zorganizowane, które pomaga ludziom się spotkać, wspaniale się czują, uśmiechają. Dziękujemy za przygotowanie.
Także super, no po prostu same przyjemności.
Senior Week to święto seniorów, ale też okazja, by oczywiście podkreślić, jak ważną częścią społeczności naszego miasta są osoby starsze, a równocześnie by pokazać, że ta jesień życia może być wciąż aktywna, pełna radości, nowych znajomości i okazji do samorozwoju.
Bon ciepłowniczy rusza trzeciego listopada. Wnioski będzie przyjmować Centrum Usług Społecznych, dawniej Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przy ulicy Jana Trzeciego Sobieskiego piętnaście B.
Wnioski o przyznanie bonu ciepłowniczego na okres od lipca do grudnia bieżącego roku przyjmowane będą w siedzibie Centrum Usług Społecznych w Oświęcimiu w okresie od trzeciego listopada do piętnastego grudnia bieżącego roku w godzinach pracy centrum. Wnioski można również złożyć poprzez nadanie ich w placówce pocztowej, ale także w postaci elektronicznej pod warunkiem opatrzenia ich elektronicznym podpisem kwalifikowalnym lub też podpisem osobistym albo podpisem zaufanym. W przypadku tych mieszkańców, którzy będą mieli problemy z wypełnieniem wniosków, wsparcie w tym zakresie będą świadczyli pracownicy naszego centrum w godzinach od dziewiątej do jedenastej od poniedziałku do piątku i dodatkowo również w godzinach popołudniowych we wtorki od piętnastej do godziny siedemnastej. Co ważne, przed złożeniem wniosku o przyznanie bonu ciepłowniczego konieczne jest pozyskanie stosownego zaświadczenia, w którym zostanie potwierdzony fakt y, korzystania z ciepła dostarczanego przez system Ciepłowniczy dla potrzeb ogrzewania przez przedsiębiorstwo energetyczne właściwe dla gospodarstwa domowego wnioskodawcy. W zaświadczeniu tym konieczne jest również, aby została zawarta informacja o wysokości ceny jednoskładnikowej ciepła za gigajoule stosowanej w rozliczeniach z danymi odbiorcami. Takie zaświadczenie w zależności na przykład od statusu lokalu mieszkalnego będzie wydawać na przykład spółdzielnia mieszkaniowa, właściciel lub zarządzający nieruchomością, także wspólnota mieszkaniowa lub też inny podmiot zobowiązany do dostarczania ciepła do gospodarstwa domowego.
Jest to nowa forma dopłaty dla gospodarstw domowych do rachunków za ogrzewanie. Wsparcie wyniesie maksymalnie trzy i pół tysiąca złotych rocznie, a zasady przyznawania uzależnione są od dochodów i faktycznej ceny ciepła.
Warunkiem przyznania bonu ciepłowniczego jest spełnienie określonego kryterium dochodowego, ale także i to, aby cena jednoskładnikowa ciepła wynikająca ze wspomnianego przeze mnie wcześniej zaświadczenia była wyższa niż sto siedemdziesiąt złotych netto za gigajoule. Cena ta ma jeszcze istotne znaczenie z punktu widzenia tego, że decyduje o wysokości bonu. I tak, w roku bieżącym za okres od lipca do grudnia, w przypadku gdy cena ta mieści się w przedziale powyżej stu siedemdziesięciu złotych netto do dwieście złotych netto, wówczas świadczenie może być przyznane w kwocie pięćset złotych. Jeżeli mieści się w przedziale powyżej dwieście złotych netto do dwieście trzydzieści, wówczas świadczenie będzie przyznane w kwocie tysiąc złotych, natomiast powyżej dwieście trzydzieści złotych netto cena za gigajoule ciepła, wówczas świadczenie w wysokości tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych.
Wnioski o bon ciepłowniczy będzie można składać od trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku za okres od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego za okres od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Jeżeli chodzi o składanie wniosków na rok przyszły, będą one przyjmowane w okresie od lipca do sierpnia, także w siedzibie Centrum Usług Społecznych. Natomiast wysokość świadczenia z racji tego, że świadczenie to będzie za cały okres, analogicznie będzie podlegało zwiększeniu dwukrotnie, czyli tu, gdzie mamy pięćset, będzie tysiąc, tu, gdzie jest tysiąc, będzie dwa tysiące, a tam, gdzie tysiąc siedemset pięćdziesiąt, będzie to wysokość trzy i pół tysiąca. Przy rozpatrywaniu wniosków może się okazać, że będziemy potrzebowali dodatkowych informacji lub dokumentów, ale to wszystko uzależnione jest od oceny indywidualnej każdego ze złożonych do nas wniosków.
W przypadku przekroczenia progu obowiązuje zasada złotówka za złotówkę, czyli wysokość wsparcia zostanie pomniejszona o nadwyżkę dochodową. Oznacza to, że nawet po przekroczeniu kryterium dochodowego nadal można starać się o bon ciepłowniczy. Minimalna kwota wypłacanego bonu to dwadzieścia złotych.
Zakład Usług Komunalnych prowadzi kampanię, która ma przybliżyć mieszkańcom Oświęcimia funkcjonowanie punktów selektywnego zbierania odpadów komunalnych P S Z O K przeznaczonych dla mieszkańców Oświęcimia, rozpowszechnianie stosowania kart P S Z O K do identyfikacji posesji, a także promować właściwe postępowanie z odpadami, a w szczególności ukształtowanie nawyku selektywnej zbiórki odpadów. Dlatego każdy mieszkaniec Oświęcimia, który odda odpady do punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych, otrzyma w zamian wrzosy. Muzeum Zamek w Oświęcimiu zaprasza na debatę historyczną pod tytułem Okupacja i architektura – niemieckie planowanie i budowanie na ziemiach polskich, która odbędzie się w czwartek szesnastego października o godzinie osiemnastej w sali reprezentacyjnej muzeum. Przykład planów i realizacji w Oświęcimiu, a także w innych polskich miastach jak Poznań i Kraków pozwalają na pokazanie drugiej wojny światowej z nowej perspektywy. Zapraszamy.